Hej, cześć, dzień dobry moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Wojtek, miło mi was gościć w kolejnym odcinku z naszych przygód z Phasmophobii i jest ze mną oczywiście Aga.
Jestem! Intro!
Kończę.
Tak.
I nie ma już eventu.
No nie ma, było się zmyło tej.
Było się zmyło, ale jakiś upgrade'ik tej kuleczki jest? Nie wiem, czy ona się jakoś upgrade'owała, czy nie.
A chyba nie miałeś fulla, co?
No ale tam było trophy upgrade, to społecznościowe było chyba jednego, ale to nieważne, liczy się event.
A.
Także słuchajcie, już wracamy do jakichś takich normalnych naszych rozgryweczek i ciśniemy, lecimy dalej i zobaczymy, bo mapę mamy randomową, więc... Aha!
A.
Musiałaś, musiałaś wygadać?
No, wiedziałam, że będzie.
Aga, Aga tak, no pewnie będzie duża mapa.
<laughs> Na bank będzie duża mapa tej.
Trzeba było. Pięknie, pięknie, Aga, pięknie.
Rozumiesz? Nie, ja to wykuwiam.
Dobra, naszym duchem jest Gloria Skinner. Motion sensor, dwa sound recordery i firelighta musi zdmuchnąć.
Gloria.
Gloria. Gloria in the
<laughs> Wojtek, kurwa. <laughs> A to już wiesz, to już troszkę, troszkę i będzie.
I jop. Dokładnie tak.
Gdzie, gdzie były korki, mówiłeś?
Um, nie patrzyłem, już sprawdzę.
Czemu bo tu gdzie zawsze karty leżały.
Yy, pod prawymi schodami są.
Dobrze. Żołądek mi gada.
Mi też w sumie trochę, chociaż jadłem przed nagraniami.
A ja mam tego, ja mam bagietkę i sobie zrobię z salami. Oh my god.
Bagietę masz, bagietę.
Tak.
Jest jakiś ten secret przedmiot tutaj?
I don't know. Idę włączyć koreczki. Koreczki, koreczki, koreczki.
Ej, nie ma przedmiotu.
No właśnie nie było ani Kuji, bo ona jest z przodu, ani kart.
Właśnie też patrzę, nie ma tutaj tarota.
Też jest z przodu. To ja nie wiem, gdzie co jeszcze może być.
Ja właśnie też nie pamiętam, gdzie tutaj te rzeczy mogą być jeszcze.
Ta mapa jest za wielka, żebym ja mogła pamiętać gdziekolwiek co jest.
Wiesz co, czekaj, ja szybciutko wyjdę na chwilę i ja sprawdzę, gdzie są przedmioty.
Oho. Dobrze.
Wiecie, bo może będzie jakieś lusterko albo coś, to będzie łatwiej. High School Phasmo.
Bo na tej mapie mogą być też te pentagramy?
Wszystkie mogą być.
Mhm. Trzeba zapalmy tu, o. <clears throat> Od razu lepiej.
Ale wiesz co, wszystko jest w lobby. Wszystko musi być w lobby tutaj.
W lobby?
Tak. Tutaj zawsze wszystko jest. To może tu coś jeszcze. O, jest laleczka voodoo.
O.
Na ławeczce na samym wejściu jest.
Okej.
Włączyłaś korki?
Tak.
Dobra. Dobra, to chodzimy z termometrem w takim razie. Najlepsza metoda.
Tak.
Także gdzieś będzie poniżej, myślę, że już dziesięciu.
No ja tutaj niby mam y, minus, to mam dziewięć kropka osiem. Ale to jest na korytarzu, więc no ja nie wiem.
Mm, no, chyba jakby gdzieś zadzwonił telefonem.
Tak. Wszędzie jest dziesięć, jedenaście.
Tak, ja, te, ja też tak mam, więc to musi być dosyć spory spadek temperatury i wtedy
Tak. <clears throat> Kuźwa, teraz mam glorię, kuźwa, w mózgu.
będziemy mieć mniej więcej pewność. <laughs> Teorię.
Dzięki, Wojtek.
Fajnie. Ja mam zawsze problem ze szkołą, bo ja się nigdy nie rozglądam za kośćmi.
Ja też w sumie nie. Czekaj, bo tu mi rośnie.
dwanaście.
Tu mi, tu mi rośnie. Sprawdzę, czy tutaj naprawdę nie, nie, nie robi się coś.
A ty rozumiem, że prawą stronę ogarniasz, tak?
E, tak, poszłam tam, gdzie korki, no.
Dobra.
Hmm. Nie, już się nagrzało. Very strange.
Dobra, ja już jestem na samym końcu w tej ostatniej klasie.
To brzuło?
Tu nic nie ma.
No nie ma, no nie ma.
Korytarz tu jest chyba...
Hmm.
Tak, tu jest przebieralnia, szatnia, to tutaj też raczej nic nie będzie.
O kuźwa, myszka mnie ukradła. Gdzie jestem? Jezus. Ej, naprawdę, ta myszka czasami ona robi takie dziwne.
Takie dziwne.
Gdzie ja nie wiem, kurwa, gdzie ja jestem.
No dobra, powiem tak. Prawa, lewa strona... Nie, tak, lewa strona moja niestety jest bez ducha.
Gdzie ja, kurwa, za zaszłam?
Wchodzę wyżej. A czekaj, a jeszcze tutaj jest chyba pomieszczenie.
Kurwa, lipa?
No, otworzysz się. Nie, tu jest trzynaście, to tutaj też nie ma. To musi być gdzieś na górze chyba. A salę gimnastyczną nie sprawdziliśmy pewnie.
Myślisz? E, właśnie jestem na niej.
A, dobra.
Ale to jest trzynaście czternaście.
Mm, to raczej nie.
Taka kurwa lipa?
Dziad musi być gdzieś na górze chyba.
Dziad.
Nie, Gloria!
<laughs> Dziad.
Gloria.
<laughs> Hmm. Ty tu już na pewno byłeś. Tak, byłeś, byłeś.
Nie wiem, czy byłem.
Może sobie pójdę na drugą stronę, o. Zawsze na, <clears throat> na tych dużych ciężko się szuka ducha na początku.
Znaczy wiesz co, tutaj y, też dobrze pisali, że na przykład y, bardzo dobrze jest chodzić z wykrywaczem tym dźwięku w sumie, bo on ci wtedy pokazuje, gdzie mniej więcej jest jakiś ruch, nie?
<coughs> Kurwa. Aha. Mhm.
W sensie dźwięk, więc jakby...
Zapójdę też do góry.
Tak, no ja, ja badam już lewą stronę.
Hmm.
No kurde, halo, gdzie jest Gloria?
No nie ma?
Gloria, give us a sign.
Ale pamiętam zawsze jak graliśmy właściwie w, tutaj na tym, to praktycznie zawsze gdzieś telefon dzwonił.
Tak, tak, to prawda. Może za wcześnie tej.
A teraz jest jakoś tak, że nie dzwoni.
Ale ta temperatura podskoczyła tej.
Ale jest szesnaście.
Czekaj, gdzie to się zapala?
Tylko żeby to się nie okazało, że ten duch jest gdzieś w cholerę daleko na samej górze, nie?
A to tam. No właśnie. Ty robisz prawą, tak?
A te pokoje tam typu... Tak, lewą. A te poko- no tak, no...
Lewą? Prawą.
Nie, lewą.
Lewą. Ja prawą, no, no, no.
A te pokoje tam na wejściu sprawdziłaś też, tam bibliotekę i tak dalej?
E, możliwe, że nie pamiętam. Bo ja szłam po korki, wiesz?
Nie.
To korki szłam tam od schodów. Dobra, na razie robię lewą.
Nie wiem, na, po, powiem ci tak, po lewej stronie nie ma nic.
Po prawej, kuźwa.
Tu byłaś w tym, w tym pierwszym takim pokoiku?
Siukam, siukam. Jestem u góry ogólnie teraz.
Ja wiem, widzę cię.
Aha.
No, bo ja tu jestem.
Okej.
Nie, wiesz co, bo ja chcę zejść na dół i zobaczyć tam, ewentualnie może tam przegapiłaś któryś z tych pokoi na dole, wiesz?
Może.
Bo jest straszna lipa, tu wszędzie jest
Wysoko.
gorąco też, ciepło.
Chyba że tam, gdzie było nisko. Może jakoś, nie wiem, się zmieniło.
No ale to mówiłaś, że na korytarzu był, tak?
No, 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 tam e, tak.
A tutaj to chyba rzadko, że jest na korytarzu.
Może gdzieś tam blisko pokoju?
Dobra, jeszcze sprawdzę.
I don't know. No to halo, duchu, ile można cię szukać, tych chomico?
To jest osiemnaście. To jest osiemnaście?
Kuźwa.
dwadzieścia stopni.
Czekaj, czekaj. A nie.
Nie, nie ma go też w bibliotece.
Nie?
Przy wejściu, nie.
Dajesz, dajesz, duchu.
Ej, no w gimnastycznej też go nie ma.
Coś gdzieś przeoczone.
Ale w ogóle ona się nigdzie nie dała znaku życia. Nie ma żadnej...
Może to jest shade. Nie no, halo.
Nie, no tu nie ma. Dobra, wiesz co? Zrobimy chyba... Ja chyba zrobię z...
E, mam, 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 mam.
Masz?
Mam u góry, y, zapalił nawet światło i minusowa temperatura. Kurwa, ty chomico.
Dobra, to ja to wyrzucam.
Nie wierzę, w ostatnim pokoju, Wojtek.
W ostatnim?
Tak, już doszłam prawie do końca prawej strony u góry.
O Boże.
Rozumiesz? I światło się zapalił.
No ale dobra, to przynajmniej mamy jeden dowód, tak?
Tak, minusowe. Czekaj, gdzie jestem?
Czyli freezing.
Kurwa, gdzie jestem?
Ale powiem ci, że sanity nam nie spadło jakoś wybitnie, mamy po siedemdziesiąt procent.
E, bo chyba światło mieliśmy, wiesz?
No, chyba tak, ale nie jest, nie jest źle. Dobra, ja idę z kamerą.
Dobrze.
Ale jajuny.
I mówisz, że ostatni pokój, tak?
I ogólnie jak wejdziesz yy, schodami i tym korytarzem, jak wejdziesz, to na, yy, patrząc na korytarz na lewo, na lewo i na lewo, o.
Mhm.
Na lewo i na lewo, jak wejdziesz schodami do góry.
To wiesz co? Yy, jak co? Masz, ta, masz aparat?
A nie.
Bo tu trzeba jeszcze zrobić zdjęcie tej yy, laleczki tam na...
Czego? Laleczki. Ona na przodzie?
Tak, na środku. Jak wejdziesz, idziesz cały czas prosto i ona na, pod ścianą jest na ławeczce.
Aha.
Czyli ostatni... Tam daleko, tak?
Schodami na lewo i na lewo.
Mhm. Tu gdzie jest światło zapalone?
Ale tak.
Tak, bo tu widzę, że zostawiła rzeczy.
Dobra, ja ten biorę freezing.
Give me a sign, please.
Dobra, najpierw zobaczę. Czy są jakieś orzeły?
Give me a sign. Give me a sign.
Hmm, orzeła nie widzę na razie.
No. Nie gada. Dobra, wracam.
Dobrze. Mm, to weźmy książkę. Gadajkę.
Tylko tutaj musimy, wiesz, pamiętaj jak zrobić, żeby ktoś był i nagrywał w razie czego.
Tak, prawda. To ja pójdę, tylko tam rzucę.
Mhm.
Co ja mam? Gadajku? Kuźwa, nie sprawdziłam, ile mam tego. Ile mam sanity.
Około sześćdziesięciu już pewnie.
Mhm. Najgorsze to to łażenie.
No, to, to jest minus szkoły.
Tak daleko, kurwa.
To jest niestety właśnie minus szkoły.
Hmm. Very interesting. I to jeszcze tak daleko on się usadowił.
No, jest sześćdziesiąt pięć. To jak wiesz co, jak zaniesiesz te rzeczy i wrócisz, to weź sobie pilsy po prostu.
Mhm. Dobra.
Gadadełko wzięłaś? Wzięłaś pewnie.
Gadadełko, no. I może... Czekaj.
No ja wziąłem U V Lighta i wziąłem y, dotsy. Bo ty wzięłaś co?
Yy, I książkę.
Gadadełko i książkę. To możesz z nim, jak wejdziesz, to możesz spróbować pogadać, a z książką to poczekaj, żeby jej nie kłaść jeszcze.
No właśnie gadam. No, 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 rzucę ją tu. Ale on chyba nie chce gadać. No, nie, nie gada. I to książkę też rzuciłam.
Dobra, to zaraz jeszcze ja spróbuję i zobaczymy. Mhm.
Idę, co, idę zeżreć te pilsory.
Dobra. Bo ja jak wejdę, to ja we- położę tą książkę, ja wezmę tą kamerę i zobaczę, może mi się uda coś nagrać, nie?
Tak.
Aui!
A wimbały, a wimbały, a wimbały, a wimbały.
Aui. A, wiedzia, chciałam to samo zaśpiewać! Wojtek!
Jeden umysł. O, korki siadły.
Kurwa. Nie, to ja.
A, dobra.
<laughs> Chciałam sobie zapalić tu.
Okej, okej.
<laughs> Nie mogę. Wypieprzam stąd.
Tutaj na okna czy nie ma śladów, ale nie ma na drzwiach ani nigdzie.
La, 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 la.
Ale nie ma też żadnej interakcji jako takiej.
No właśnie, dziwne, nie? Może to naprawdę jakiś shade'zior. Oni są shy bardzo, bardzo. Oni już by nas dojechał tej.
No gadać responsa też nie ma. Dobra, jest minus dziewięć nawet, to bardzo zimno.
A?
Ale nie ma nic.
La, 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 la.
No interaction here. Dobra, kładę książkę.
Dobra.
Dobra, ja będę cały czas nagrywać, bo tu chyba nic nie złapaliśmy jeszcze.
A, dobra, dobra. Alright. To weźmy sobie to.
Give me a sign.
Hmm. Weźmy jeszcze jedną kamerę. La, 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 la.
Hmm. No zero reakcji jest.
<coughs> Kuźwa, jak mnie kłaczek męczy. Ta, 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 ta.
Nie ma orbów na pewno.
Ani orzów nie widziałam, ani w sumie doców. Chociaż docy może się pojawią.
Dobra, ja odstawiam tą kamerę.
Dobrze.
Sprawdzę jeszcze U V Lighta szybko. Okna.
Boże, jak daleko.
Ale to w ogóle nie ma, w ogóle nie ma interakcji, żadnej.
No, on nic nie robi. Nic, zero.
Chyba faktycznie może być taki, co wiesz, jak nikogo nie ma, to...
Może trzeba go ponagrywać z tego.
Dobra, wymieńmy się.
E, z... Kuźwa, gdzie to stoi?
Ale dobra, to wiesz co? Orby ja bym skreślił w razie czego. I tak.
Oho.
Spirit Boxa też bym skreślił. No to Jinn Shade, Oni, Demon.
O, kuźwa, chyba nie demon.
M F K, Ultraviolet, Writing.
A sam wychodzę.
No ale to jeżeli on jest faktycznie taki shy shy. Nie, dobra. Znaczy, ja powiem tak. Yy, demon jest do, do odstrzału, bo demon by już nas od razu zaatakował.
Tak, tak. Prawda to.
Więc demon jest na pewno do wyrzucenia.
A czekaj, a jak jest freezing, to tam wychodzi shade, czy nie?
Tak.
To może to być shade'zior.
La, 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 la. On nic nie rzuca, nic nie robi.
Nie, tam zero, tam jest...
Jest po prostu totalnie quiet.
Tak, tam jest totalny brak interakcji. No interaction.
Ain't it kills.
Dobra, to poczekaj. W przypadku demona byłby ultra... Aha, tylko że... Hmm. Dobra.
Ej, pisze, pi... Kuźwa.
Jest wpis ducha?
Pisze, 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 ale już nie zdążyłam nagrać.
Jeżeli pisze, to na pewno jest Shade, bo albo zostaje albo Shade, albo demon.
Mówię ci, pisał. Widziałam, jak się książka uniosła, a zamiast nagrywać, to wyłączyłam, kurwa, to.
Tak, to musi być Shade. Nie ma innej opcji.
No mówię, on jest całkiem.
Bo zostaje tylko, bo zostaje nam tylko Shade albo demon.
I patrz, kurwa.
No, także Shade'ik.
O, coś się napisało, tylko nie wiem co. Coś zapisałam. Tylko nie wiem co, kurwa.
Zobaczymy. Eee... A, że Switche przełączył. Ale my nie mamy nic.
Aha.
Nie mamy ani zdjęcia, ani...
Niczego.
To Aga, bym cię prosił.
No.
Weź...
Laleczkę.
Yy... Ja zrobię, ja zrobię.
Idę zrobić. Ta?
Weź tę mm, świeczkę.
Świczkę?
Tak, świeczkę i zapalniczkę. Bo trzeba będzie nagrać dźwiękowo. To ja wziąłem to, no ja tu zdjęcia to porobię.
La, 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 la. Ale siedział ty.
Tam jeszcze można też e, zrobić zdjęcie freezingu, jeżeli dobrze pamiętam.
R M F-ku, ale R M F-ku nie robi. Bo shy.
Dobra, voodoo doll jest zaliczone.
I trzeba tej książce też zrobić zdjęcie, nie?
Mm, tak, tak, ale korki są wyłączone.
Pisma? Czy to już tak?
One były tu pod prawymi schodami, nie?
Tak. A oui.
Dobra.
<laughs>
Czemu spaliłaś?
Co?
Świeczka ci zgasła.
Tak.
Ale to ty zgasiłaś, czy
No raczej. <laughs> To ja.
taki dymek został po tobie?
No patrz, patrz. <laughs> Hi, duchu szaj, hi. O, jak pisiu, pisiu.
Szaj, szaj, duchu, duchu. Dobra, czyli cyk.
I teraz weźmiesz, będziesz nagrywał?
Eee, czekaj, temperatura na pewno.
Zanim zapalę?
Eee,
Weźmiesz kamerę?
po co kamera?
No, żeby nagrać, jak spali tego?
Ale ja chcę pierw, ja chcę pierw nagrać tego, dźwiękowy.
Dobra, to ja tu rzucam ten.
To podpal to i weź ty kamerę.
Czekaj. Kuźwa, najpierw muszę kruca. O, masz. Dwa kruce. Jesteś shy, ale masz dwa kruce, kurwa.
Tak, to pierw ty podpal i weź kamerę od razu i może zdmuchnie.
Czekaj. Ale on jest shy.
Chyba, żeby się wyszło trochę za próg.
Ale to mi wtedy nie wyłapie tego. Nie wiem, to będzie bardzo trudne zrobić tutaj jakikolwiek taki lepszy dowód.
A weź ten, może wyjdź i zobaczymy, czy zdmucha. O, bipczy.
Tutaj można zdjęcie M F C. Jest piątka.
O!
No. No i to będzie chyba...
W końcu coś zrobił.
Zdmuchnął?
Nie, mówię, że w końcu coś zrobił, że...
A, I am reading, ghost writing, freezing. Ale nie pali się ten.
Tak?
Hasło.
To może, ale nie, nie zapisało.
O, mam jego gadanie.
Dobrze.
Jezu, jak krzyczy. No, zapiszesz? Zapisało. Dobra, czyli czekaj, co my tu mamy? Tak, mam paranormal gro... gro... M pięć. A, mam dwa razy M pięć. To skasujmy ten jeden dowód, ten M pięć reader.
Poczekaj.
Jak możesz.
Kuźwa. Mm. Dobra. Poszło.
Czekaj, i te E M F-ki stąd wywalmy, żeby one już nie działały. Bo one będą zakłócać resztę.
Hmm.
Znowu. A nie. Czekaj, ja to położę na podłodze. Jest większa szansa, że to zdmuchnie chyba.
Nie działa. <laughs>
To czekaj, to wyjdźmy może. O, coś mi nagrywa. O, jest. Jest, jest, jest. Nagrało chyba. Tak? Nie? Tak. Dobra, to to mamy nagrane. A nie nagrałaś kamerą?
e, nie zaliczyło chyba za progiem, wiesz?
Okay.
Ale patrz, tylko wyszliśmy i zaczął robić.
No nie, to chyba nie zaliczę. A nie! Jest zaliczone. Fire.
Tak?
Tak.
To nagranie?
Tak.
Aha. Okej. Dobra, ale ja wypieprzam. Ja się boję.
Zdmuchnął, ale to nie zalicza nic.
Ja wypieprzam. Too long I'm there. You, you know. Jezu, myszka mnie ukradła, poszłam w tą złą stronę.
Dobra, wiesz co? Ja, ja proponuję zrobić tak. Ja ustawię tą kamerę tak, żeby był na cały pokój. Posiedzimy chwilę w wanie i się spróbuję coś więcej nagrać.
Tak.
Bo tak to my nic tutaj więcej nie zdziałamy niestety.
Bo on jest shy.
Tak, jest shy, więc to nie ma w ogóle co kombinować.
Jest introwertykiem.
Ale tak, ale w sumie fajnie nam się tu udało zrobić, bo nie atakował, a jedyne dowody, które mieliśmy, to wychodziło albo demon, albo shade, no to wiadomo co jest, bo demon to
By nas y, killim.
wiecznie napalony i wściekły.
<laughs> La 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 la.
Pa, para, pa, pa.
Dobra.
Dobra, wracam już.
Mhm.
<clears throat> Tam, nie wiem, cały czas może, mówię, niech włączone będzie.
Mhm.
Ta nic w ogóle nam prawie nie pospadało. A czekaj, jeszcze jest motion sensor, to czekaj, ja zaniosę jeszcze motion sensor.
<laughs> A, no tak. O, coś nagrało, coś nagrało.
Um, dobra, to ja jeszcze tylko motion i książkę wezmę, to może książkę się uda nagrać.
Czekaj, co, co się nagrało?
Jeszcze. Mm, rzucił przedmiotem.
O, o, ale kolega jest coraz bardziej aktywny.
Dobra, to ja jeszcze idę zanieść w takim razie ten motion sensor i położę książkę tak, żeby się ją dało nagrywać.
Mhm. Dobra.
To może jeszcze coś tam wpiszę, to będzie git. Bo chyba korki znowu wyłączył.
Tom, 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 tom.
A nie. A Wimbowy.
<laughs> Dzisiaj y, sponsorem tego odcinka jest Awimbawe, kurwa.
Mhm.
Król Lew. <laughs>
In the jungle. Co?
Mm?
A Wimbowy, a Wimbowy jest z Brawl?
Boże, przepraszam, nie, nie, nie. Jezus! <laughs>
Aga.
Kurwa, popieprzyłam. Ten, ten, ten taki hipo, hipopitam.
No trochę.
Hip, Boże, hipop...
Trochę popieprzyłaś.
<laughs> A Wojtek, co?
Dobra, położyłem ci tu książkę.
<laughs> Hipopotam. Dobrze.
Kamera jest chyba, powinno ją złapać.
Czekaj, gdzie, gdzie książkę położyłeś?
Tutaj jest, na stoliku. Widzisz ją?
Mm, o, coś nagrało?
Ale to nagrało... O, light flickering. Przeszedł chyba. Widzisz tą książkę?
Nie widzę. Chyba że ja... Czekaj, a drugą kamerę? Bo są dwie. Poczekaj. Aha, bo ta jedna jest...
Dobra, już ci postawiłem. Ta książka jest...
O, dobra.
Chyba że nie wiem. Teraz będziesz widziała? Widzisz tą książkę tu?
Tak, widzę, widzę, widzę. No, teraz widzę.
Dobra. O, a to ja przeszedłem. Dobra, to ja już wracam.
Dobra. <laughs> Co? Wimbale?
Da!
<laughs> Kanga? <laughs>
In the jungle, the la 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 Lion King.
La, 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 nagrało.
Na, na.
Książkę nagralo.
Elegancko.
Oh my god.
Nie, nie nagrało książki.
Jak nie? A co?
Nagrało pstryczek światła.
Chyba żartujesz.
Nie.
No sek... Ej. To jednocześnie podniósł książkę i pstryknął. Co za...
Najwidoczniej. W sumie trochę źle zrobiliśmy, bo trzeba było tą książkę może położyć na parapecie i parapet nagrywać.
Ale lipa.
Wtedy by nie złapało nic innego. No dobra, ale jest duch ogarnięty, mamy właściwie większość zadań zrobionych.
Tak.
Sporo zdjęć. Właściwie wszystko mamy. Mamy nagrywki. No nie, jednego zdjęcia nie mamy, ale to już nie będziemy kombinować, bo w przypadku Shade'a to jest ciężko strasznie.
Tak.
Zwłaszcza, że się nie da zrobić w sumie zdjęcia, jak on, on tam, jak się jest w środku, bo on przecież... Dobra. E, możemy?
Tak.
Ja jeszcze sprawdzę tylko, czy mam Shade'a. Tak, dobra.
La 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 la.
To let's go. The lion.
Ru, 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 ru.
A z Króla Lwa to jest Can you feel the love tonight?
Wiem, wiem, po, popidą. <laughs> Szedzior.
Shade'ik. Ładnie.
Tak.
Szczerze mówiąc poszło.
O, ma ile pieniądzów?
Mm, bardzo ładnie. Ja może w końcu będę mógł sobie, ja będę musiał tu pograć trochę i sobie pokupować, bo mam jeszcze parę update'ów do po, porobienia. Zobaczymy. W każdym razie, moi drodzy, my wam za dzisiaj dziękujemy. Słyszymy się oczywiście w kolejnym odcinku za tydzień, także zobaczymy, jak nam pójdzie na innej mapie. A ze mną była Agnieszka.
Bam!
Byłem też ja, także trzymajcie się, cześć i pa pa!
Pa, pa!